Witajcie. Wybrałam się do lasu i tak sobie myślę, zrobię sobie obiad z grzybków. Przechodziłam, nie ma. No więc nie będzie obiadu z grzybków. To pomyślałam, że może pójdę nad rzekę, złapię jakąś rybę na obiad. Niestety, ryby zaczęły się trzeć i ani myślą o braniu. Dobrze. No to pomyślałam, wracam do domu. Kręciłam na łąki, a tam mnóstwo szczawiu, mnóstwo szczawiu. No i co? Będzie zupa szczawiowa. Wywar wcześniej już miałam przygotowany. To jest wywaru warzywka. Marchewka, pietruszka, seler i mięsko. Mogę z powrotem to przerzucić do wywaru. Dlaczego tak robię? Gotuję całe warzywa i później stopniowo wyciągam. Pierwszy zawsze robi się miękki seler, wyciągam go. Później marchewka, też ją wyciągam. I na końcu pietruszka. No nie tak na końcu, bo na samym końcu to jest mięsko. I później wszystkie warzywka mam jednakowej twardości. Żadne mi się tam nie rozpada. Szczaw mam przebrany, wypłukany. Takie dłuższe ogonki to ja obrywam. Teraz wystarczy go tylko posiekać. Posiekany szczaw wrzucam do wywaru. On zaraz zmieni kolor pod wpływem temperatury. No już zmienia kolor. Chwilkę niech się pogotuje. Ja w tym czasie przygotuję żółtko, tu mam śmietankę. Pomieszam żółtka ze śmietaną. Dlaczego dodaję żółtka? Szczaw ma mnóstwo szczawianów, które sprzyjają powstawaniu kamieni nerkowych. Dlatego, aby wszyscy mogli ją jeść, tą zupkę naszą, na koniec gotowania dodaję żółtka ze śmietaną, aby zneutralizować szczawiany. Teraz dodam trochę śmietanki. Można dodać już żółtko ze śmietaną. Troszeczkę dodam tu. Wlewam żółtko ze śmietaną. Cały czas mieszam zupkę, jak wlewam. Pięknie się połączyło. Praktycznie zupka gotowa. Troszeczkę dosolę do smaku. Próbowałam, mało słone. Troszeczkę jeszcze pieprzu. Brakuje jeszcze tylko jajeczka na twardo. Tak przygotowaną zupę można podawać z ziemniakami. Do zobaczenia, smacznego, pa!